Halo, siema.
Dzień dobry, zdrowie. A co wywaliło?
Ty, no kurde, całego internetu, cały internet mi wywaliło w domu. Normalnie jutro zgłaszam to do Vectry, kurde, no bez jaj.
Też.
Ile razy cię wywaliło?
Znaczy, znaczy pierwszy raz, nie, ale... <laughs>
Nie bój się, nie musisz zgłaszać.
Jak nie? Nie, no, ale tak nie może być, nie?
Ja, ja mam to prawie codziennie. Co oni zrobią? Powiedzą ci, e, zaraz to zrobią, a następny dzień ci znowu wyjebie?
Znaczy wiesz, zgłaszam i jak mają przy, przychodzi serwisant, ma to zrobić, nie? Jakby więcej się nie wydarzyło takich rzeczy. A jak nie, to zgłaszam, że nie działa i jutro idę do, do, do i ten... Um, Orange, tak? Orange chyba.
Ja z Orange się tak wypisała się Volantino, bo nie wiem dlaczego, ale Orange tak miał zjebane, to jest masakra.
Prawda.
Znaczy tutaj u nas w bloku wszyscy narzeka, że na ten, zadowoleni są z Orange, nie?
Ja.
Obiecałem wam <clears throat> tą ostatnią gierkę.
Wątpię.
Jak wam poszło?
Serio? <laughs>
Beze mnie?
Yy, no, dobrze, teammate zginął, bo się wyjebaliśmy na trzech.
Jest nie.
Potem podjechał mnie Octane, a ja miałem lowa już od niego. I dedłem. Bo się uczyłem botem.
To ja nie spojrzałem jednej rzeczy. A my gramy rankedy? My, my gramy rankedy?
Tak. A co?
To nie wiem, chyba punkty dostałem za, za tą grę, grę ostatnią, bo, bo jestem chyba, mam, mam trójkę, nie?
Jestem chyba, mam trójkę, nie?
Golda nie spojrzałem, ale chyba mam.
Nie masz kary?
A, i kary też nie mam.
E, I kary też nie mam.
Ale to kurwa jest wredne. Ja dostaję karę, a on nie.
Bo mnie ludzie kochają, wiesz.
Bo mnie ludzie kochają, wiesz.
Kurwa, nie fair. Masz tutaj streama włączonego?
<laughs> Nawet nie wyłączyłem.
Znaczy wyłączył mi się chyba... A ty, nie wiem.
Znaczy wyłączył mi się chyba... A ty, nie wiem.
Automatycznie.
Znaczy nie wiem, teraz patrzę, że na Twitchu jestem dalej, nie?
Nie wiem, teraz patrzę, że na Twitchu jestem dalej, nie?
A czy na YouTubie?
A już się cieszyłem, że mogę przeklinać.
Czy na YouTubie mam streama? Nie wiem.
Na YouTubie mam streama, nie wiem.
No, z powrotem się włączył, no.
A, z powrotem się włączył, no.
Słuchaj, nie biorę siebie na zbyt poważnie.
Ja kurde, nie, wyłącz go.
Nie, to zagra z wami tą ostatnią gierkę, to będzie taki...
Nie biorę siebie w sumie nigdy.
Nie, to już zagram z wami tą ostatnią gierkę.
Pożegnana dzisiejsza gra.
Wszystkie prowadzą do jednego
I
Żegnana dzisiejsza
miejsca.
to z Bozakiem.
gra.
Masz dwie osoby, które cię oglądają.
Z Kozakiem.
Tak?
Tak?
Tak.
No to witam dwie osoby.
No to witam dwie osoby.
Zawsze stawiam opór do samego końca.
A ty siebie sam też oglądasz?
Gdzie?
Czy jak?
Gdzie?
Na YouTubie, no.
Ty siebie też oglądasz na streamie?
Ale mam i tak zero, to ja się nie liczy mi.
Na YouTubie, no. Ale mam i tak zero, to ja się nie, nie liczy mi.
Aha, no to nie wiem, bo przed chwilą pisało dwie. Ja też jestem teraz na twoim streamie.
O, to ładnie.
Nudy.
O, to ładnie.
Aha, bo ja jestem.
<laughs> No tak.
O.
<laughs>
<laughs> Tak siedzę na twoim streamie, to
Sobie myślałem,
Darko, jakby coś, to ty lecisz,
się...
że możemy tu wylądować.
nie?
Um,
Darko, jakby coś to ty lecisz, nie?
Tak się informuję.
wiem.
Nie wiem, gdzie chcesz lecieć, tak.
Nie wiem, lecisz.
Polecimy fryty.
Zobaczmy, co tam będzie.
Ja pitole.
Poczekajcie, zaraz będę leciał dobrze, tylko muszę się podrapać ramię.
Z prawej platynka jakaś leci?
Prawie partynka jakaś leci.
On i tak lecimy i zaraz.
Ja pitole nic nie mam. No to fajnie.
Jestem na glebie.
Przeciwnik wylądował blisko.
No to fajnie.
Ładują do mnie.
A, zabij go!
Pierścienia.
Brawo.
A to jest grze, nie mam amunicji.
Leci tam.
Nie. Nie.
Ale zrobiłeś
Nie wiem, tylko Volta
Daleko, po co ty to
tylko tak dużo
miałem.
poleciałeś w ogóle?
leciało?
Ale daleko, po co ty to poleciałeś w ogóle?
No bo myślałem, że to są jego klony, twoje klony. Um.
Przecież tam kurde wszyscy lecą. Nie było daleko, Darko, kurde bez sensu tam
To było daleko!
Plus.
Nie było daleko, Darko.
poleciałeś.
Bez sensu.
To było na koniec. Jeszcze jedna chociaż.
No tak, no przecież to nie, to, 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 to ciężko nazwać było tą, to grą w ogóle, nie?
Tak. Ciężko to nazywać było grą w ogóle, nie?
Jak ja wylądowałem, dostałem snajpę w plecy od razu.
Ja wylądowałem, dostałem snajper.
Nie, w sensie po co jest ten Rupiter bez kitu.
Nie wiem, serio. Ale Richter jest fajny, jak masz te ulepszenie chociaż, nie?
No, ale na, na początku jest gówniane, no.
No tak, ale no.
Tak.
Masakra.
Tak.
Ja w takim normalnej grze spotkałeś na tego ulepszenia tego Repeatera?
By wasze umysły były ostre jak
O Boże, to było ulepszenie, to było dało
Ej, spotkałeś raz ulepszenie do repeatera w grze normalnej?
Wiele razy.
Ja ani razu jeszcze.
Dobra, będę was leczył.
To właśnie.
Mogę ruszać.
Teraz leży.
Lecimy? Oto twój czempion. No ho, rusz się albo gin.
Nie wiem, miałem znowu szybciej spać, nie?
Jezus, miałem znowu spać.
Jestem dowódcą skoku. Dobrze.
Dobrze, to nic się nie stanie, jeśli pójdziesz o północy.
Nie, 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 północy na pewno, ostatnia gierka, naprawdę.
Ale z ciebie gamoń!
Nie, ostatnia gierka.
Dobra.
No wiem.
A, to ja lecę, no to fajnie.
A, to ja lecę, no to fajnie.
To tam.
O.
Wylądujmy tutaj.
A.
Dobra.
Dosyć obijania się, lecimy.
Ej, spytam cię jedną rzecz. Nie ty BelferAD, tylko swojego kolegę. Um, ty znasz na, na, na Olimpie ten domek, gdzie każdy leci? Jeden, jedyny
Nie wierzę, nie?
Eee.
domek, gdzie kilka składów zawsze leci.
Są były cztery domki i
Nie wierzę.
Eee, powiem ci się, że
wszyscy polecieliśmy tam.
Cztery domki i poleciliśmy tam.
jest dużo. Właśnie?
O.
Kurna. To był rakietowy czy zwykły to był?
Ja ani broni nie mam.
Runda Zauważyli, jestem pod ostrzałem.
Chłopie.
No, ja myślę,
Ja pierdolę.
Powalili mnie.
Ja.
Nie wiem.
Nie, nie gram.
Jak tutaj, jak tutaj jeszcze nikt nie leciał, to
Ja.
Jak tutaj, jak tutaj się ktoś przyleciał, to ja nie wiem.
ja nie wiem, o co chodzi, nie?
Ja, ale aż cała trójka była w jednym miejscu?
Tak. To się podniecili.
Tak. Masakra.
Ale tutaj nikt nie leci.
Jezus Maria, to jest bez komentarzy.
Ale tutaj nikt nie leci.
Mniejsza to jest chyba dwa, dwa teamy chyba są nawet.
Mniejsza to jest dwa, trzy, dwa, dwa teamy.
Nigdy nie mów nigdy. Nie, są włączone. Nie, dobra, myślałem.
Wróć portalem znowu. Ja się uleczyłem. Czemu nie było dźwięku, gdzieś posz portalem?
Ale faktycznie.
Te kurwa jebane szmaty, kurwa jebane kurwy syn.
Ale faktycznie.
No.
Nie było dźwięku, gdzieś podchodził.
Nie było słychać, że lecieli, nie?
Ale faktycznie nie było słychać, że lecieli, nie?
Bo w ogóle nikt nie leciał. Nie było nawet widać.
Ja widziałem tylko nas, ale tam z tyłu to nikogo.
Też tak nic nie widziałem.
Dobra, ja kończę. Trzymajcie się do jutra.
Dobra, ja kończę.
No.
Trzymajcie się do jutra.
Do jutra.
No, trzymaj się.
Grasz już jeszcze jedną?
No, mogę zagrać.
No, no daj. No. Masz golda, nie?
Yy, Bozak, mam nadzieję, że to będzie szybciej, to żeby,
Tak.
Yy, Bozak, mam nadzieję, że to będzie szybkie, to żeby, żeby sobie pograć, nie?
żeby sobie pograć, nie? No, to trzymajcie się, do zobaczyska do jutra.
No.
No, to trzymajcie się, do zobaczenia do jutra.
No, trzymaj się.
Panowie, yy, się panowie, wszyscy na co gdzieś tam nas obserwowali. Dzięki bardzo, to ostatnie gierki to były jakieś tam w ogóle śmieszne, ale były. W każdym razie plus na minusie, ale już nieważne. Zapraszam jutro, jutro, jutro postarajmy, postaram się być troszkę jak zwykle dwudziesta druga. Eee, więc jutro też pogramy i to będzie chyba ostatni stream jutro w tym tygodniu, z tego względu, że na weekend wyjeżdżam. Chyba że w niedzielę. Także na dzisiaj trzymajcie się, papatki, do zobaczyska, dzięki, że wpadacie. Lajkujcie, subskrybujcie, cokolwiek, nie znam się na tym, ale żeby było fajnie. Papatki.